Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym czytaniu tygodniowym. Będzie to krótkie czytanie dla wszystkich znaków zodiaku, co do nas idzie dobrego, a czego się wystrzegać, czego unikać. Zapraszam Was właśnie w tej chwili, kochani moi. Przechodzimy już do czytania. Styczeń, dalej jeszcze do 19 stycznia patronuje nam koziorożec, więc zaczynamy od kochanych koziorożców. Bardzo mi miło, że ze mną jesteście, słuchajcie, że mnie wybraliście, więc przechodzimy sobie do czytania. Koziorożec, co idzie dobrego w tym tygodniu do Was? A czego unikać? Dobrze. Słuchajcie, moi kochani, no w tym tygodniu na pewno będzie dużo do roboty w sensie takim siła i moc. Macie w sobie tą siłę, macie w sobie tą moc do czynienia wielkich rzeczy, do robienia po swojemu, ale pamiętajcie o tym, aby to robić w taki łagodny sposób. Jeżeli macie w sobie taki temperament, który nie znosi sprzeciwu, owszem, no w tym tygodniu będzie to Wam bardzo potrzebne, ale jest jedna zasada, łagodność. Możemy coś zyskać, coś zrobić dzięki naszej łagodności. Możemy być stanowczy, ale jednocześnie łagodni. Ten tydzień niesie nam na pewno ogromne wyzwania. Trzeba będzie stawić temu czoła, natomiast w bardzo fajny, pozytywny sposób jesteś w stanie mieć i zdobyć wszystko. Czego unikać? No przede wszystkim mamy skrzywiony obraz samego siebie czasami. Czasami widzimy w lustrze inną osobę, czasami nie jesteśmy w stanie sami siebie docenić, więc potrzebujemy docenienia gdzieś z boku, od kogoś innego. No, otwórzcie oczy, spójrzcie na siebie w tą toń wody, w to lustro, że jesteśmy zupełnie inni. Nie popadajmy w takie dołujące myśli w tym tygodniu, że jestem niewartościowy, niewystarczający, niewystarczająca, dobrze? Tego po prostu unikajmy. Drodzy wodnicy, drogie wodniki, przepraszam, drogie wodniki, moi kochani, teraz dla Was, teraz to jest dla Was czytanie. Co idzie dobrego w tym tygodniu? Co idzie dobrego do Was w tym tygodniu? A czego unikać w tym tygodniu? Tak jest.
No kochani, w tym tygodniu na pewno coś zostanie przed Wami odkryte, coś, co już nie widzieliście wcześniej, albo o czym podejrzewaliście, o co się podejrzewaliście już wcześniej. No bo tutaj jest księżyc, który pokazuje, że wychodzą tajemnice, że coś było dla Was wcześniej niedostępne, a teraz dostępne jest. Coś było przed Wami ukrywane, a w tym tygodniu widzicie. Widzicie to lepiej, widzicie to szerzej, zaczynacie łączyć ze sobą pewne rzeczy. No a tutaj mamy ostrzeżenie, te karty się łączą. Tu jest kapłanka, słuchajcie, nie wykorzystujecie swojej intuicji, swojego potencjału, swojej wiedzy. Nie wykorzystujecie w tym tygodniu. Znaczy, to jest ostrzeżenie właśnie, żeby nie zapomnieć o tym, że widzicie intuicyjnie, że macie rację, że macie wielką wiedzę. Nie dajcie się w tym tygodniu zablokować i nie dajcie się ponieść czegoś takiego, a jestem niewartościowy, a ja nic nie wiem. Nieprawda. Jeżeli będziecie mieli zablokowaną intuicję, przestaniecie kierować się swoją wiedzą i swoim wewnętrznym ja, no to nie zostanie przed wami ujawnione, jakaś tajemnica, tak? Zacznijcie słuchać siebie, a zobaczycie coś, co było przed wami ukryte. Coś zostało zatajnione, może byliście okłamywani. W tym tygodniu czas najwyższy zaufać sobie i zobaczyć więcej. Moje kochane rybki, teraz przychodzę do Was. Co idzie dobrego dla Was w tym tygodniu? A czego unikać? Co dobrego? Uczymy się w tym tygodniu, albo to, co uczyliśmy się wcześniej, przywozi nam teraz owoce i możecie spodziewać się tych owoców, albo jeszcze się uczmy w tym tygodniu. Może czeka nas rozpoczęcie jakiegoś stażu, może czeka nas jakieś egzaminy. To też jest uczenie się na własnych błędach, więc w tym tygodniu idzie do Was taka szansa, gdzie możecie się czegoś nowego, fajnego nauczyć i zrealizować siebie w tym, co już umiecie. Bardzo ładne. No, czego się wystrzegać? No, trzeba będzie w tym tygodniu zachować pewną równowagę, bo coś do Was pędzi, coś będzie się szybko działo i to Wasze zadanie, żebyście nie stracili tego kierunku z oczu, żebyście nie stracili tej równowagi, bo tutaj pędzą, te konie pędzą. Trzeba będzie uspokoić swoje nerwy, no w tym, co do Was idzie, coś przyjdzie bardzo, bardzo szybko. Ja sobie tylko dopowiem, co to może być i dlaczego to będzie Was tak dużo nerwów kosztować. Hahaha, tu mamy kartę słońca. Tylko i wyłącznie od Waszej równowagi zależy to, od Waszego spokoju, czy to, co idzie do Was szybko, będzie dla Was dobre, wyciągniecie z tego fajne wnioski, no, czy jednak dacie się ponieść nerwom. Także w tym tygodniu spokojnie, uczmy się nowych rzeczy i Wykorzystujmy naszą wiedzę. Drogie barany, drogie baranki, teraz dla Was czytanie. Co idzie dla Was w tygodniu dobrego? Tak, co idzie dla Was w tygodniu dobrego? Bardzo ładna karta. I czego unikać? O, słuchajcie. No w tym tygodniu przede wszystkim nic nie jest w stanie mnie ruszyć. Nikt, kto mnie atakuje werbalnie, nie jest w stanie mnie skrzywdzić. Tu mamy kije. To akurat są różdżki, ale to są kije, które uderzają w nas, ale my i tak mamy w sobie ten spokój, tą równowagę. Więc nie zwracajmy na ludzi, którzy gdzieś tam szepcą po kątach, którzy nas atakują, którzy życzą nam źle. No znajdą się tacy ludzie niestety. Nic nie jest w stanie wyprowadzić mnie z równowagi, więc w tym tygodniu naprawdę bardzo ładna wskazówka. Wstajecie rano, musicie podejść do lustra i powiedzieć sobie, nic cię tam nie dotyka, nic cię nie dotyczy, niech sobie gadają, niech plują, niech się śmieją za plecami. Ja mam w sobie spokój i ten spokój będzie ich tak naprawdę denerwować, że ty tak możesz, że tak umiesz bez niczego po prostu przejść obok w tym cudownym życiu i nic w stanie nie jest cię ruszyć. Bardzo ładna karta. Tutaj mamy czego nie robić. No mamy tu kartę śmierci. Karta śmierci przede wszystkim mówi o nowych, jakby, no, nowych możliwościach, żeby stare musiało się skończyć, tak? Więc unikajmy tutaj, kurczę, coś się skończyło. Czy skończyła się praca, czy skończyły się finanse jakieś większe, czy może związek się skończył. Nie patrzmy na to jak koniec świata. To jest koniec pewnego etapu i widźmy w tym coś nowego. Nie dajmy się tutaj podejść, że tak powiem, tej karty śmierci, już nic więcej dla mnie nie ma. Absolutnie. Przenieść ten koniec na coś nowego, na początek czegoś nowego. Zmień proszę myślenie, a będzie pięknie. Dziękuję. Drogie byczki, drogie byczki, drogie byczki, teraz przychodzę do Was. Co idzie do Was dobrego w tym tygodniu? Co idzie do Was dobrego? Bardzo piękna karta. I czego unikać, moi drodzy? O, czego unikać? Przepiękne karty monet. Bardzo piękne pentakli karty. No idzie do Ciebie sukces w tym tygodniu, mój drogi, moja droga. Jest to błogosławieństwo, jeżeli chcesz rozpocząć jakąś swoją własną drogę ku pieniądze, jest to błogosławieństwo. Masz ku temu czas i okazję. No jest ta gołębica, no to jest coś pięknego. Ogród wypełniony owocami pieniądza, no przepięknie. Ona ubrana w bieli. Jest wielkie tak na rozpoczęcie czegoś nowego.
Na przykład prośbę o awans, to się spotka z przepiękną rzeczą, czyli ze zgodą. No cudowne, cudowne błogosławieństwo do wszystkich rzeczy, które chcecie zrobić w tym tygodniu. Macie zielone światło. Piękna, piękna karta. Czego unikać? No, mamy Królową Pentakli. Królowa Pentakli jest kobietą bardzo mocną, też osadzoną w sile pieniądza, jest osadzona w ziemi, tak naprawdę twardo stąpa po tej ziemi. No, kochani, musicie uzbroić się w taką wewnętrzną moc, bo nie możecie sobie cały czas mówić, że nie zasługuję, skoro tutaj jest błogosławieństwo na te nowe rzeczy, na finanse nawet, nawet na związki, bo jest wszystko pobłogosławione w tym tygodniu, cokolwiek zrobicie. Nie możecie popaść w to, że nie zasługuję. Jeżeli ma być to, musicie tutaj patrzeć na życie tak jak ta kobieta piękna, królowa monet. Ja jestem na swoim tronie, ja bronię swoich granic, tak? Ja mam ten pieniądz, jestem osadzona w matce ziemi, czyli twardo stąpam po ziemi. Wszelkie decyzje, które mają przynieść mi byt, muszą być odpowiednie i dorosłe, tak? Nie bawimy się, że nie zasługuję. W tym tygodniu unikamy takich myśli. Całuję. Drogie bliźnięta, drogie bliźnięta, teraz dla Was, co idzie dobrego w tym tygodniu, tak, i czego unikać. Słuchajcie, moi drodzy, dwójka mieczy jako dobro. Nareszcie, słuchajcie, nareszcie, bo jest to karta, która symbolizuje, że nie mamy w ogóle, nie widzimy rozwiązania z tej sytuacji, w której jesteśmy na przykład. Nie widzimy, którędy mamy iść, mamy zasłonięte oczy, tak? Tu z lewej strony kruk, z prawej strony kruk po swojemu atakuje. Tego już nie ma. W tym tygodniu nareszcie pojawia Wam się pomysł, jak wyjść z danej sytuacji, albo również takie wzmocnienie, ja wiem w końcu, co mam robić, ja nie słucham innych ludzi. Czyli jesteście w swojej mocy, otwieracie oczy, działacie po swojemu. To jest bardzo ważne, żeby w tym tygodniu pamiętać o tym, że wy macie własne zdanie, że wy wiecie, co macie robić w tej sytuacji, nie potrzebujecie szeptów, podszeptów, które niby wiedzą lepiej. No, budzimy się do swojego życia w tym tygodniu, moi kochani. Bliźnięta budzą się do życia. No i czego unikać? Przede wszystkim samotności. Już koniec z tym, że no musieliśmy być sami. No przez pewien czas pewnie było nam to potrzebne, żeby zrozumieć parę rzeczy, żeby wiedzieć, jakieś swoje wnioski wyciągać, pobyć samemu w swoim własnym towarzystwie, ale wracamy do życia, tak jak tutaj jest ta karta, podejmujemy swoje własne decyzje, tutaj idziemy. Już schodzimy z tego naszego miejsca odosobnienia, idziemy do ludzi. Znaleźliśmy swoje światło, swoją mądrość i idziemy. Unikamy bycia samemu w tym tygodniu, dobrze? Bo mogą Was ominąć bardzo fajne i ciekawe rzeczy. Dziękuję.
Drogie raczki, drogie raczki, co do Was idzie? Co do Was idzie dobrego? Ja tutaj sobie przetasuję jeszcze. Co idzie do Was dobrego w tym tygodniu? O, jaka piękna karta. Czego unikać? Dobrze. Piękna karta w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o co dobrego, no co dobrego, siła, moc, wspaniałość, jesteście w stanie zrobić wszystko, możecie walczyć o siebie, możecie walczyć o dobry byt dla Was, ale pamiętając o swojej łagodności, że jednak nie trzeba wszystko jakimś ciętym językiem, że nie trzeba, nie wiem, przemocą, że nie trzeba tupać nogami, tylko można to zrobić łagodnie, a i tak ten sam efekt będzie, a Wy będziecie mieli mniej nerwów do zjedzenia. Jeżeli jesteście w stanie zrobić wszystko naprawdę, jesteście w odpowiedniej energii w tym tygodniu. Czego unikać? Przede wszystkim tutaj mamy Królową Mieczy, która zawsze ocenia na chłodno. Ona patrzy w dal, czy jest gdzieś jakieś zagrożenie. Nie ma zagrożenia, słuchajcie, przy takiej karcie nie musimy się o nic martwić, nie musimy wybiegać nadmiernie w przyszłość, bierzmy życie takim, jakim jest po prostu. Nie musimy obserwować, że tak powiem, ściągnijmy siebie z tej straży. Nie bądźmy cały czas spięci, nie oglądajmy się przed siebie w obawie, że coś tam z daleka, zaraz zobaczymy jakieś zagrożenie. Absolutnie w tym tygodniu po prostu wyluzujcie, dajcie sobie spokojnie odpocząć, spokojny umysł, bądźcie totalnie w swojej sile, w swojej łagodności, nie wybiegajcie za bardzo w przyszłość. Dziękuję. Drogie lwy, drogie lwy, teraz mam do Was czytanie. Teraz co idzie do Was dobrego w tym tygodniu? Wyszły dwie karty. To ja się nie będę kłócić. Skoro wyszły dwie karty. I czego unikać w tym tygodniu? Dobrze, moi drodzy, to zrobimy sobie tak. Co do Was idzie dobrego? I pracowałaś nad czymś wiele dni, wiele nocy, długo Ci to zajęło i teraz nagle osiągnęłaś sukces, osiągnąłeś sukces, super. I teraz tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, czy będziesz się tym sukcesem dzielić, czy nie. Tutaj mamy kartę dawania i odbierania, czyli ile dajesz, tyle oczekuj w zamian. Natomiast jeżeli Twój sukces był obarczony tylko i wyłącznie Twoją ciężką pracą, to nie jest powiedziane, że Ty musisz się z tym dzielić. No, mamy różnicę między dawaniem siebie, a rozdawaniem siebie, tak? Dawanie to jest, to ja decyduję, kiedy ktoś zasługuje na moją pomoc, a nie rozdaję się jak leci, no bo tak trzeba, bo Jezus czy Budda tak kazał. Absolutnie nie. Tutaj w tym tygodniu zobacz sobie, skalkuluj, czy opłaca Ci się po prostu Dawać komuś i nie przyjmować nic w zamian, czy dawać komuś i oczekiwać, tak? To jest Twój wybór w tym tygodniu, jak to będzie wyglądać. Czego unikać? No, mamy tutaj Króla Mieczy. On obserwuje na chłodno, tak? On obserwuje, zanim podejmie jakąkolwiek decyzję, to patrzy na tą decyzję z każdego punktu widzenia. Czego unikać? No tutaj mamy bardzo ewidentnie pokazane, że rozglądaj się, zobacz się, może ciesz się tym sukcesem, rozdawaj ten sukces, ale tutaj znowu jest pokazane, ale konieczność jest taka troszeczkę zluzowania. Nawet jeżeli uważasz, że ktoś nie zasługuje na Twoją pomoc, to może odnieść się z tą osobą troszkę łagodniej. Usiądź dwa razy, przemyśl daną decyzję, czy mogę się podzielić sukcesem, czy nie, czy jest to dobre dla mnie, tak? No taka chłodna kalkulacja, ale też w takiej granicy, nie chcę powiedzieć dobrego smaku, ale takiego, żeby siebie nie skrzywdzić i innych przy okazji. Dziękuję. Drogie panny, drogie panny, teraz dla Was coś dobrego, co przynosi tydzień, jakie fajne rzeczy do Was idą, drogie panny. Bardzo fajnie. I czego unikać? Bardzo fajnie. Przepiękne karty, przepiękne przesłanie, które w sobie zawiera totalne uzupełnienie. Mamy pentakle, pentakle, czyli monety. Mamy króla monet, króla pentakli, który mówi o tym spokojnie. W tym tygodniu wszystko jest pod kontrolą. Możesz odpocząć, możesz cieszyć się sukcesem. Masz te pieniądze, jesteś odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu, jest super i ciesz się tym. Natomiast ta karta w tym tygodniu mówi: uważaj na frywolne rozdawanie pieniądza. Możesz na przykład mieć jakąś okazję do finansowania, wzbogacenia się finansowego, do kupienia czegoś, albo do zainwestowania, ale sprawdź z każdej strony, czy to jest w tym momencie dobre, bo on tutaj ma taki cudowny plecaczek z monet i sadzi sobie te ziarna z monet, które czekają na wykiełkowanie, ale nie zagalopuj się za bardzo, skoro masz tutaj te pieniądze, albo tą pewność, że coś jest. Pomalutku patrz na to, co czyha, co kusi, żeby tylko kupić, tak? No w tym tygodniu może faktycznie wstrzymaj się przed takimi wielkimi zakupami, które <laughs> mogą przynieść ci straty, no bo tutaj jest ta pewność, że mam te pieniądze, za chwilę tej pewności może nie być. A jeżeli już naprawdę tak ci kusi, żeby kupić, kupić, to zobacz z każdej strony, czy to jest ci potrzebne, czy nie przynosi ci to strat, czy już nie masz czegoś podobnego, tak? <laughs> Czy jeżeli chodzi o kobietę w szafie, czy jakaś wycieczka, cokolwiek, no Bądźmy pewni w tym tygodniu tej energii, stabilności i pieniądza. Nie popadajmy w zbytnie rozdawnictwo. Drogie wagi, teraz dla Was, co przynosi tydzień dla Was, jakie szanse? Brawo, piękna karta. Czego unikać? Dobrze. <coughs> Przepraszam, kochani. Co idzie dobrego? No szaleństwo, zabawa w tym tygodniu, nawet możemy pozwolić sobie na odpoczynek, na doładowanie baterii, tańczmy, radujmy się, grajmy na bębnie według własnego rytmu, róbmy to, co chcemy, to, co uważamy, że nam podniesie samopoczucie, nam podniesie wibracje. Nie słuchajmy nikogo, kto wie lepiej w tym tygodniu. W tym tygodniu jest ważne tylko i wyłącznie wasze zdanie, nawet jeżeli komuś się to nie podoba, tak? No tańczmy do rytmu własnego życia. Co ja mam więcej powiedzieć? Nic, tak? Nic więcej, bo ta karta pokazuje, przemawia sama sobą. Bądźmy dzicy jak ten czarny koń, tak? Kierujmy się, tańczmy w rytmie w ogóle, czujmy życie w tym tygodniu, czujmy życie. Czego unikać w tym tygodniu? No przede wszystkim, no tutaj mamy przepiękną kartę tego, że jak dbamy o to, co mamy, to nam zapuszcza korzenie i przynosi nam pieniądze. Także coś w tym tygodniu jeszcze wymaga doglądania, jeszcze wymaga potwierdzenia, jeszcze wymaga zapięcia na ostatni guzik. Możemy szaleć, ale musimy jeszcze o tym pamiętać, że coś wymaga naszej uwagi. Może być to finanse, może być to związek, coś domaga jeszcze dopieszczenia. Dziękuję bardzo. Drogie, drogie skorpiony, dla Was czytanie, co Was czeka dobrego w tym tygodniu i czego unikać. O, chciały wyjść dwie karty, to zaraz drugą też dobierzemy, skoro dwie, to dwie. Dobrze. Pierwsza karta, nauka, uczenie się, może jakiś kurs, nowy staż, może nowa praca, coś, co wymaga od Was dokształcenia się, zdobywania wiedzy jeszcze w tym tygodniu. Mogą to być egzaminy, coś będzie wymagało od Was jakiegoś większego zaangażowania się w poszerzanie własnej wiedzy. To na pewno. A czego unikać? Przede wszystkim niektórzy z Was pewnie są na jakiejś drodze samorozwoju, świadomości albo słuchania kogoś. Tu mamy guru. No przede wszystkim to też jest tutaj piątka różdżek, która mówi o tym, aby pod sobą dołków nie kopać. No bo jeżeli się kłócicie, jeżeli się szamotacie, no to nie zdobycie tego szczytu, tak? No każdy po prostu pod siebie spadnie, kopnie i nie będzie sukcesu. I teraz to można tłumaczyć dwojako. Jeżeli Macie przy sobie kogoś, kto jest dla Was guru, no to spójrzcie, czy on chce dla Was dobrze, czy on nie podkopuje na Was dołków, pod Wami dołków, przepraszam, bo okazuje się, że jak zdobywacie wiedzę, to możecie być mądrzejsi. Zobaczcie, kogo macie przy sobie. Zobaczcie, zaufajcie sobie, nie idźcie ślepo w kogoś, kto tylko ładnie mówi, a tak naprawdę czerpie pomysły od kogoś innego. Z drugiej strony nie podkopujcie sami pod sobą tych dołków, jeżeli chcecie wejść na drogę własnej, na przykład duchowej ewolucji, czy własnej ewolucji, jeżeli chodzi o pracę, o finanse, tak? Tutaj się <laughs> uczycie, a tutaj kopiecie pod sobą dołki. No kurczę, bądźcie dla siebie samych guru i unikajcie właśnie tego, że nie wiem, nie umiem, nie rozumiem, nie jestem odpowiednia, odpowiedni do tego. Proszę tego unikać. Pozdrawiam. Moje drogie strzelce, moje drogie strzelce, dla Was czytanie, co idzie dobrego w tym tygodniu i czego unikać. Bardzo ładnie. No, to bardziej, bardziej nie można lepiej tego powiedzieć. Mamy monety, mamy finanse, typowe, typowe pieniądze. Idzie jakaś nowa szansa, wspaniała szansa na coś nowego, przede wszystkim jeżeli chodzi o pieniądze. Drzwi nam się otwierają, ktoś nam po prostu w dłoniach przynosi piękno pieniądza finansowego i będzie to coś na pewno na dłużej. No bo tu mamy korzenie, coś musi się twardo, mocno trzymać. Więc no, skorzystajmy z tej szansy, pielęgnujmy tą szansę. Czego unikać? Przede wszystkim tu mamy przepiękną, piękną siebie królową Pentakli, która jest absolutnie mistrzynią w zarabianiu pieniędzy, w trzymaniu tych pieniędzy. Ale skoro mamy ostrzeżenie, jest potrzeba zobaczenia siebie właśnie taką. Nie mamy tutaj tej świadomości, że ja mogę zdobyć te pieniądze, że ja mogę zarabiać naprawdę duże pieniądze, że ja jestem odpowiedni, odpowiednia do tej pracy, bo wciąż mi się wydaje, że nie. Więc jak mam mieć te pieniądze, skoro tutaj nie ma tego myślenia? Tylko i wyłącznie skorzystanie z szansy, która do Was idzie w tym tygodniu i zapewnienie siebie, bo innych nie, zapewnienie siebie, że zasługuję, że jestem w stanie zrobić i zarabiać duże pieniądze, da Wam pracę i przepływ finansowy na długi, długi czas. Dobra? Powtarzajcie sobie, jestem wart, warta każdych pieniędzy. I cytuję pewną klasykę, która brzmi: pieniądze przychodzą do dorosłych, nie do dzieci. Całuję.